Dzień dobry, witamy serdecznie w Mackfan. Na tej prezentacji chciałbym pokazać Wam rewelacyjnego iPada. Będzie to iPad Pro model A1674, rok produkcji 2016. iPad, którego przekątna ekranu to 9,7 cala. Mamy tutaj wyświetlacz LCD, IPS, Retina, True Tone o rozdzielczości 2048 na 1536 pikseli. PPI, czyli piksel na cal, to jest 264. Jest tutaj pamięć RAM 2 gigowa, dysk jest 128, co oczywiście Wam tutaj muszę pokazać, 128 pojemności. Dodatkowo mamy tutaj iOS-a w wersji 12. Mamy tutaj model, oczywiście numer seryjny. Pokażę Wam go oczywiście tak, jak wygląda od strony wizualnej, to za momencik. Mamy na pokładzie tutaj procesor Apple A9X, 2,1 GHz w podstawie, w kolorystyce szarej. Jest to model, który jest w wersji Wi-Fi oraz z wejściem na kartę Nano SIM. Taktowanie procesora to jest 1500 MHz, mamy dwa rdzenie procesora. Dodatkowo do tego nagrywanie kamerą HD mamy tutaj 720p, 1080p oraz opcja 4K. Pokażę Wam też oczywiście, jak on tutaj wygląda oczywiście na bokach, jeżeli chodzi o wyświetlacz, więc rzućcie może sobie okiem, jak to wszystko wygląda. Wyświetlacz oczywiście jest używany, sam iPad oczywiście, więc mogą się trafić jakieś tam nieznaczne ślady użytkowania typu ryski, obtarcia. Popatrzcie sobie, jak to wygląda tutaj na bokach. Myślę, że jeżeli chodzi o tą konkretną sztukę, którą dostaniecie po zakupie, będzie wygląda ona naprawdę bardzo fajnie. Mamy tutaj wejście na kartę nano SIM, czyli możemy spokojnie kartę SIM wrzucić tutaj do środka. Mamy regulację głośności, dodatkowo do tego także oczywiście włącznik on-off. Tak jak widzicie, na bokach wygląda to naprawdę bardzo przyzwoicie. Wejście słuchawkowe, mini jack. Tutaj pokażę Wam też kolejny bok. Więc tak, oczywiście także plecki muszę pokazać. Więc tutaj, jeżeli chodzi o budowę, wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze. Praktycznie można by powiedzieć, że jest to na spokojnie iPad godny polecenia, więc swoją drogą zachęcam Was do zakupu. Oczywiście do samego iPada dołączymy Wam w tym momencie, dołączymy Wam nowy uniwersalny zasilacz. Do tego oczywiście dostaniecie od nas gwarancję serwisową. Każdy sprzęt, który przychodzi od nas, jest sprawdzany pod kątem technicznym, pod kątem wizualnym, więc Więc oczywiście gwarancja serwisowa jak najbardziej na każdy sprzęt, który kupujecie u nas. Także ja gorąco zachęcam do zakupu tego iPada, bo naprawdę drzemie w nim ogromny potencjał, pomimo tego, że ma raptem 9,7 cala, także serdecznie zachęcam do zakupu i oczywiście gorąco pozdrawiam.